Witajcie, boskie iskierki. W tym bardzo ważnym dla nas odcinku zwrócę waszą uwagę na coś, co jest fundamentem naszego istnienia. Postaram się was nie zanudzić, trochę poczytam, trochę pospacerujemy wspólnie po lesie, chwilę przejdziemy się aleją bratków i takie tam. Ale najpierw chcę bardzo serdecznie podziękować tym z was, którzy wydaliście swoje ciężko zarobione pieniądze i pobraliście e-booka. Jestem wam niezmiernie wdzięczny, bardzo dużo to dla mnie znaczy. W ten sposób wiem, że lata mojej pracy terenowej nie poszły na marne, bo jesteście wy, skarby moje duszewne, którzy rozumiecie, jakim poważnym wyzwaniem jest poszukiwanie prawdy w olbrzymiej przestrzeni tych wszystkich labiryntów pełnych kłamstwa. Próbujemy wspólnie odzyskać naszą ukradzioną tożsamość i wrócić cało i zdrowo do naszego domu. To życie tu i teraz na tej ziemi to tylko przecież mgnienie oka. Mamy bardzo niewiele czasu, którego nie wolno nam zmarnować. Nasze życie teraz to gra o wszystko. To nasze być albo nie być. Albo zrobimy to teraz, albo nigdy. Za chwilę powiem o tym więcej, bo to jest właśnie ten główny temat, którym się zajmiemy, czyli fundament naszego istnienia. E, ach, jeszcze, jeszcze miałem wam powiedzieć, że każdy, kto zakupił książkę, może ją śmiało podawać dalej do swoich rodzin, do znajomych. Może znacie jakieś osoby, które zaczynają się wybudzać ze snu, a nie są N P C-tami. Takim ludziom możecie podsunąć nasze rozumienie świata, więc jeśli yy, możecie śmiało podesłać im te nasze niebiańskie przygody, niech się zapoznają. Yy, tak, i jeszcze jedno. Przyznam się, że jestem autentycznie zaskoczony ilością pobrań książki. Wasze zainteresowanie przeszło moje najśmielsze oczekiwania. Jesteście kochani i moja wdzięczność naprawdę nie ma granic. W tym roku zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby wam pokazać po raz kolejny, że jesteście światową elitą intelektualną i znajdujecie się na najwyższym poziomie poznania wszechświata. A wszyscy inni mogą nam co najwyżej całować stopy. Yy, jeszcze jedna <laughs> sprawa. Mam podgląd do ilości pobrań e-booka i na tę chwilę dwie płcie idą porówno, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, dziewczyny i chłopaki, tak samo jesteście zainteresowani rozwojem naszej wspólnej świadomości zbiorowej.
Jesteście naprawdę cudowni i bardzo Wam dziękuję. To oczywiście nie koniec naszych przygód. Już niedługo Jacuś weźmie się za robotę i rozpocznie pierwsze próby epokowych eksperymentów, o których już Wam wspominałem. Jeszcze szybciutko jedna rzecz i przejdziemy do meritum. Jeżeli ktoś z Was będzie chciał przed zakupem nieco lepiej poznać to moje opracowanie naukowe, to możecie wstąpić do księgarni eBook Point. Jest tam do wglądu jeden cały rozdział e-booka, do którego możecie zajrzeć albo pobrać go na swoje urządzenie. Jest to dosyć ważny rozdział, bo poświęcony naszym wspaniałym naukowcom, których może pamiętacie. Jeżeli macie jakieś dojścia do środowiska akademickiego, to rozsyłajcie ten rozdział gdzie się da i przekażcie naukowcom, że czekam na nich. Może być dziesięciu naraz, przeciwko mnie jednemu. I tak nie mają żadnych szans w pojedynku na argumenty i doświadczenie. Ja cały czas molestuję panią Karolinę Opolską, pamiętacie ją? Z programu Teoria Spisku i Uniwersytet Warszawski, żeby się dostać do jakiegoś bardziej kumatego środowiska akademickiego, choć zdaję sobie sprawę, że to nie będzie łatwe. No i tak się sprawy mają, skarby moje. Dosyć gadania, przejdźmy teraz do głównego tematu. Tymże tematem jest świadomość jako fundament naszego istnienia. Wiem, że było już sporo na ten temat u nas na kanale, no i jest także dużo takiej treści w e-booku i możliwe, że jesteście tym znudzeni. Proszę was jednak, żebyście mnie posłuchali przez chwilkę, bo jest to bardzo ważny odcinek i chciałbym, żeby ten temat właśnie w tej głębokiej formie był tutaj na kanale. Takie zebrane najważniejsze informacje o świadomości, wszystko w jednym odcinku. Żeby to było jako taki pełny przegląd tego niesamowicie ważnego zagadnienia, jakim jest właśnie świadomość. Mam dla Was bardzo szczegółowe sprawozdanie, które nie zmieściło się w komentarzu, dlatego dałem Wam linka do dysku Google. Jeśli ktoś będzie chciał na to zerknąć, to, to może. Oczywiście absolutnie nie wymagam od Was, żebyście się tego uczyli na pamięć. Chcę jedynie, żebyście sobie zdawali sprawę, jak bardzo skomplikowanym problemem jest ta świadomość i jak wielu ludzi próbowało i próbuje ją rozgryźć, ale niestety bez większych sukcesów. W każdym bądź razie jest tylko jedno bardzo ważne przesłanie, jakie mam do Was i chciałbym, żebyście je zapamiętali na przyszłość. Brzmi ono tak. Bez zrozumienia świadomości cała wiedza ludzkości jest tylko hipotezą, ponieważ to ona, świadomość, jest punktem wyjścia dla każdego pytania o rzeczywistość. Jeżeli nie wiemy, czym jest świadomość, to nie możemy wiedzieć, czym jest rzeczywistość, w której egzystujemy. Rozumiecie?
Tak więc bądźcie tacy mili i posłuchajcie mnie teraz pięć minut. Przedstawię szybko, na czym polega problem, dobrze? Świadomość jako fundament istnienia. Świadomość jest największą zagadką naszego istnienia. To ona decyduje o tym, że doświadczamy życia, a jednak wciąż nie potrafimy jej jednoznacznie zdefiniować. Nie wiemy, skąd pochodzi, jak powstaje i dlaczego w ogóle istnieje. Nie możemy nawet udowodnić, że inni ludzie są świadomi. Możemy jedynie zakładać, że tak jest. Jeśli nie wiemy, czym jest świadomość, to nie wiemy niczego, bo to właśnie świadomość jest podstawą wszystkiego. Nie wiemy, kto lub co stworzyło świat. Czy był to Bóg, inteligentna energia, cykl samoorganizujących się systemów? Nie wiemy, skąd się wzięliśmy na Ziemi. Czy jesteśmy tylko biologicznymi maszynami, czy duszami podróżującymi przez różne rzeczywistości? Nie wiemy, po co tu jesteśmy. Czy życie ma cel, czy jest tylko przypadkowym procesem ewolucji? Nie wiemy, dokąd zmierzamy po śmierci, czy świadomość kończy się z ciałem, czy przechodzi do innego wymiaru. Bez zrozumienia świadomości cała wiedza ludzkości jest tylko hipotezą. To świadomość jest punktem wyjścia dla każdego pytania o rzeczywistość. Dlaczego świadomość jest najważniejsza? Świadomość jest pierwszym i jedynym punktem odniesienia. Możemy podważać wszystko, naukę, historię, rzeczywistość fizyczną, ale nie możemy zaprzeczyć, że coś doświadcza tego wszystkiego. Coś myśli, coś czuje, coś postrzega. To właśnie świadomość. Jeśli nie rozumiemy, czym jest, wszystko inne może być tylko złudzeniem. Możemy być w symulacji, we śnie, w eksperymencie kosmicznej istoty. Nie wiemy. Jedyne co wiemy, to to, że istnieje doświadczenie. Czy materia tworzy świadomość, czy świadomość tworzy materię? To fundamentalne pytanie, bo jeśli świadomość jest pierwotna, to cały świat materialny może być tylko jej wytworem, a nie odwrotnie. Świadomość jako podstawowa natura rzeczywistości. Niektórzy naukowcy i filozofowie sugerują, że świadomość może być podstawowym składnikiem wszechświata, bardziej fundamentalnym niż czas, przestrzeń czy energia. Idealizm naszego Bernardo yy, oznacza, że to świadomość jest pierwotna, a świat fizyczny to jedynie jej wytwór. Panpsychizm, do którego należy David Chalmers na, na, na przykład, Świadomość istnieje w jakiejś formie we wszystkim, nawet w cząstkach elementarnych. Fizyka kwantowa sugeruje, że obserwacja wpływa na rzeczywistość. Może to wskazywać, że świadomość kreuje świat, a nie odwrotnie. Jeśli świadomość nie jest produktem mózgu, ale czymś istniejącym niezależnie od materii, to wtedy śmierć ciała nie oznacza końca istnienia. Świadomość mogła istnieć przed narodzinami naszymi. Rzeczywistość może być wytworem umysłu, a nie odwrotnie. Nasza tożsamość może być znacznie większa, niż nam się wydaje. Problem ludzkości. Odcięcie od świadomości. Społeczeństwo nie uczy nas o świadomości. System edukacyjny, nauka, religie, wszystkie kładą nacisk na świat materialny. Ludzie są zaprogramowani, aby szukać szczęścia w materii, a nie w głębokiej introspekcji. Wierzyć, że świadomość to tylko produkt neuronów. Nie zadawać pytań o istotę istnienia, bo nie ma to znaczenia. To celowa iluzja, bo jeśli świadomość jest kluczem do wszystkiego, niebo jest kluczem do króliczej nory. Jeśli świadomość jest kluczem do wszystkiego, to jej niezrozumienie sprawia, że jesteśmy zagubieni i podatni na manipulacje. System nie chce, żebyś zadawał pytania o świadomość, bo wtedy odkryjesz prawdę o sobie. Czy świadomość jest kluczem do wyjścia z Matrixa? Jeśli świadomość jest podstawą istnienia, to może jesteśmy czymś znacznie większym, niż nam się wydaje. Może świat, który znamy, to tylko sen, symulacja, test lub forma więzienia dla umysłów. Gnostycyzm. Świat materialny to fałszywa kreacja, a prawdziwa rzeczywistość jest poza nim. Hinduizm. Świat to iluzja, maja, a jedyna prawda to nieskończona świadomość. Buddyzm. Ja jest iluzją, a świadomość nie jest ograniczona do jednej osoby. Teoria symulacji, czyli rzeczywistość może być jedynie programem, a świadomość jest kluczem do zrozumienia, jak z niej wyjść. Jeśli świadomość to jedyna prawdziwa rzecz, to może klucz do przebudzenia się leży w zmianie percepcji, a nie w naukowym odkrywaniu świata. Podsumowanie. Jeśli nie rozumiemy świadomości, to nie rozumiemy niczego. Świadomość to jedyna pewna rzecz, reszta może być iluzją. Bez zrozumienia świadomości nie mamy żadnej wiedzy, bo to ona jest podstawą postrzegania świata. Jeśli świadomość jest pierwotna, to świat materialny jest jedynie jej manifestacją. Społeczeństwo programuje ludzi, by ignorowali pytania o świadomość, bo w nich kryje się prawdziwa odpowiedź. Nie musisz wierzyć w nic, musisz tylko zapytać, kim jestem naprawdę. Jeśli odkryjesz prawdę o swojej świadomości, odkryjesz prawdę o wszystkim.
Welcome to the Consciousness Iceberg, a project where we'll explain consciousness from several distinct angles, including the latest theories from the academy, such as integrated information theory or Joscha Bach's theories or panpsychism, but as well as other traditions like what the Vedic texts say or the different schools of Buddhism, and we'll even explore altered states of consciousness. All of this will be done in a rigorous fashion similar to the string theory iceberg, which you can check out, and the link is in the description. For those who are unfamiliar, the iceberg format is one where you initially explore preparatory surface level concepts, then progress ever more into the intricacies of a topic, which tend to be known only to a specialized few, until you eventually arrive at the obscure, dark frontiers of the deepest layers of the field of consciousness in this case. My name is Kurt Jaimungal, and I use my background in mathematical physics to analyze theories of everything. But today we have a consciousness iceberg, which is heavily inspired by Robert Lawrence Kuhn's comprehensive behemoth article on consciousness, which I recommend you check out. The link is in the description. Robert Lawrence Kuhn, by the way, is the host of the series Closer to Truth and has a series specifically on consciousness in there. And that link is also in the description. Check them both out. I can't recommend them highly enough. Now let's begin with the first layer, an introduction to consciousness. Layer one, an introduction to consciousness. What is consciousness? Consciousness is the state of being aware and responsive to one's surroundings. It encompasses a range of mental phenomena, including thoughts, including feelings, sensations, perceptions, et cetera. Note that many conversations about consciousness get stuck as soon as someone asks, hey, what's the definition you're using? Now, the reason is that even with what I just said, or what anyone will say, consciousness is defined with words circularly. This is the case with anything that doesn't straightforwardly map to something physical. Now, there are physical theories of consciousness, and we're going to explore pretty much every single one of them in the subsequent layers, and we're also going to explore pretty much every single one of the non-physical theories as well. But the issue is that you could always say, okay, well, what do you mean by mental phenomenon? What do you mean by thoughts? What's the definition of feelings? What about sensations? What's the definition of a perception or a qualia? If you were to try to provide a definition, they'll be explicated with further words, and the clever person can just remark, hey, what do you mean by those words? So, in order to make progress, we're just going to have to move beyond this and provide analogies. Most people think of consciousness broadly as either a spotlight or a stream. Now, the spotlight people will say that it illuminates, consciousness illuminates a small part of some vast landscape of mental activity, whereas the stream people will say consciousness is like a flowing stream of thoughts, feelings, and sensations.
What's an uncontroversial statement is that consciousness is what allows you to experience the world, and most would say, by the way, that consciousness is not identical to those experiences. Rather, it's what allows those experiences to be experienced. It's also tied to choice and thus to free will. Now, the question naturally occurs, why the heck does consciousness matter? And the answer then immediately jumps out, well, it's the foundation of your being. It's what makes you who you are. But there are some challenges. The challenges are that defining consciousness is notoriously difficult, as we've mentioned. Number two, explaining consciousness. We don't have an understanding of how consciousness comes about from, say, the physical processes of the brain, or if it indeed comes about in that fashion. And number three, measuring consciousness. It's proven quite challenging to measure consciousness objectively. The mind-body problem. The mind-body problem is an issue I'm sure you've heard referenced plenty. It's about various questions regarding how the mind, which seems immaterial, relates to the body, which appears material, or at least physical, as some say. Some people, like Chomsky, have called consciousness a ghost in the machine. More specifically, the mind is like a ghost that inhabits the machine of the body. I've actually spoken to Chomsky more than any other independent podcast ten times, and you can see it here in the description as well as on.